Jeden z widzów pytał się, jak zrobić światła awaryjne w skuterze. Już tłumaczę, zależy, czy chcesz zrobić bezpośrednio z akumulatora, co jest dużo, dużo więcej roboty, czy chcesz zrobić po przekręceniu kluczyka. Tak czy siak instalację lekko musisz rozbebeszyć. Kierunkowskazy jak są skonstruowane i jak działają, jest już filmik na kanale, ale objaśnię jeszcze raz. Z akumulatora idzie plus do instalacji po przekręceniu kluczyka. Czyli mamy na przykład tylne światło stopu w ten sposób. Plus 12 V to jest czarny przewód w instalacji i z tego czarnego przewodu idzie napięcie do przerywacza kierunkowskazów. Ten czarny kabelek. Następnie wychodzi szary kabelek, który odpowiada za sygnał przerywane plus 12 V przerywane. To zaś idzie do przełącznika kierunkowskazów pod szary przewód. Gdy przekręcimy stacyjkę, wychodzi nam napięcie przerywane i w zależności, który kierunkowskaz wybierzemy, mamy lewy kierunkowskaz bądź prawy. Po prostu zwiera się styk szary z niebieskim bądź szary z pomarańczowym. I żeby rozsądnie zrobić światła awaryjne, należy właśnie szary styk, niebieski oraz pomarańczowy złączyć. Jest do tego włącznik dostępny na Allegro świateł awaryjnych. On kosztuje chyba 7 zł. Widzicie to na grafice. I można sobie takimi właśnie szybko złączkami połączyć dodatkowe przewody do tego przełącznika. Gdy jednak chcecie zrobić to bezpośrednio z akumulatora, ominąć stacyjkę, czyli wyłączyć zapłon i wtedy włączyć awaryjne bez stacyjki, musicie zrobić plus 12 V bezpośrednio z akumulatora do osobnego przerywacza. Kolejno z przerywacza musi dochodzić napięcie do tego włącznika i kolejno już normalnie sobie wpinacie tutaj pod niebieski i pomarańczowy. Ja widzicie, teraz złączyłem wszystkie przewody. Jest standardowy przerywacz kierunkowskazów. Nie potrzeba tutaj specjalnego przerywacza. Przekręcam kluczyk i wszystkie światła mi mrugoczą. Gdy wyjmę sobie na przykład pomarańczowy, może mi się uda. Dobra, nie udało mi się, ale złączyłem sobie ten z tym, to mam tylko jeden kierunkowskaz. Gdy ten dołączę, teraz mi się nie uda tego wepchać, no niestety, nie uda mi się tego wepchać. Ale tak właśnie najprościej jest zrobić sobie światła awaryjne. Więc powtórzę, jeśli chcecie w ten sposób, to robimy tak jak mówiłem. Jeśli chcecie bez kluczyka, czyli na wyłączonym zapłonie sobie zapalić te światła awaryjne, to niestety plus musicie Pociągnąć bezpośrednio z akumulatora, najlepiej założyć jeszcze jakiś bezpiecznik między akumulatorem a przerywaczem. Kolejno przerywacz osobny, kolejno z przerywacza do włącznika, gdzie sobie go umiejscowicie i kolejno pod niebieski przewód i pomarańczowy, kolejne dwa przewody pod ten właśnie włącznik. Nie musi to konkretnie być kostka od przełącznika, możecie równie dobrze zrobić to na kostkach od kierunkowskazów. Możecie zrobić to na kostce od tylnej lampy. Już to jest obojętne, gdziekolwiek nie podłączycie, pójdzie zasilanie pod cały ten przewód niebieski bądź pomarańczowy. Także na razie.